Dzień dobry, Mateusz Bensz, witam Państwa i zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń minionego tego tygodnia. Robert Raczyński po raz piąty wygrał bezpośrednie wybory na prezydenta Lubina. Po raz drugi przegrał je polityk Platformy Obywatelskiej Piotr Borys. W pozostałych miastach regionu nie wszystko rozstrzygnęło się w pierwszej turze. Zakończona kadencja samorządowa była najdłuższa od 1990 roku, trwała ponad 5 lat. Z kolei kampania wyborcza była wyjątkowo krótka, ale za to bardzo intensywna. Lubin zasypany został wyborczymi billboardami, banerami i plakatami. Kandydaci patrzyli na nas z balkonów, płotów, słupów czy samochodów. Ostatecznie jednak w Lubinie wybory na prezydenta, do Rady Miasta i Powiatu wygrywa Komitet Wyborczy Wyborców Raczyński Dumni z Lubina. Robert Raczyński w walce o urząd prezydenta Lubina zdeklasował innych rywali i już w pierwszej turze osiągnął wynik 60,96%. To druga porażka Borysa w bezpośrednim starciu z Raczyńskim. Borys o fotel prezydenta walczył już w 2006 roku. Tym razem jego wynik to 28,67%, natomiast trzeci z kandydatów Michał Kielan uzyskał wynik 10,37%. Pierwsze dane dotyczące frekwencji wyborczej podano po godzinie 12. W Lubinie wyniosła blisko 17% i była wyższa o 3,8% w stosunku do frekwencji z godziny 12 w 2018 roku.
Mamy 19,16% frekwencji, także jest bardzo dobrze.
Głosowanie w Lubinie przebiegło spokojnie, nie doszło do przerwania ciszy wyborczej ani incydentów, które mogłyby zakłócić przebieg wyborów.
W tym moment jest dosyć spokojnie, chociaż płynnie przychodzą wyborcy i jakoś to sprawnie idzie. Nie mieliśmy jakiegoś incydentu do tej pory. Czekamy na godziny popołudniowe, myślę, że wówczas będzie dużo więcej wyborców.
Według sondażu Ipsos podczas tegorocznych wyborów samorządowych do urn poszło 51,5%. W Lubinie frekwencja wyniosła 48,37%.
Każdy mieszkaniec powinien wziąć na siebie trochę odpowiedzialności za to, co się dzieje w naszym mieście i w regionie.
Uważam, że takie jest nasze prawo i taki jest nasz obowiązek.
Ważna rzecz dla nas, dla naszego narodu, żeby wybrać przedstawicieli do rad sejmiku, do gminy, do powiatu, żeby nami zarządzali.
A potem na wczasy. <laughs> Wyjazd sobie troszkę odpocząć. Najpierw jest obowiązek, a potem odpoczynek.
Zawsze głosujemy. Na wszystkich głosowaniach jesteśmy.
Mimo takiej ładnej pogody nie...
Czy to ładna, czy brzydka, zawsze jesteśmy.
W powiecie lubińskim frekwencja wyniosła 51,95%. W wyborach na wójta gminy wiejskiej Lubin zwyciężył Tadeusz Kielan, który mógł liczyć na poparcie 67,54% głosujących. Natomiast jego rywal Kacper Snowyda uzyskał wynik 32% i 46 setnych.
Przewidywanie stało się faktem. Po 22 latach Tadeusz Krzakowski żegna się z fotelem prezydenta Legnicy, choć przy zaskakująco niskim, bo zaledwie 15% poparciu. Jego następcą będzie Maciej Kupaj lub Joanna Śliwińska-Łokaj.
W zdecydowanie najlepszym humorze jest kandydat Koalicji Obywatelskiej Maciej Kupaj. By wygrał już w pierwszej turze, zabrakło niewiele, bo niespełna 3% głosów. W sumie poparło go ponad 15 tysięcy legniczan.
Z pełną pokorą podchodzimy do tego wyniku. Dziękujemy serdecznie jeszcze raz wszystkim legniczankom i legniczanom. Bierzemy się do roboty. Zaraz się przebieramy z tych garniturów i będziemy ruszać dalej na miasto.
W drugiej turze Kupaj zmierzy się z wiceprzewodniczącą Rady Miejskiej Joanną Śliwińską-Łokaj z Prawa i Sprawiedliwości, którą w roli prezydenta widział co czwarty głosujący.
No za chwilę zbiera się mój sztab i ruszamy do boju. Muszę spotkać się z wieloma ludźmi, przekonać tych ludzi do mojego planu, przede wszystkim na Legnicę.
Trzeci w stawce, urzędujący od 22 lat wciąż jeszcze prezydent Tadeusz Krzakowski zebrał niespełna 5 tysięcy głosów i, co ciekawe, jako jedyny z kandydatów odmówił komentarza przed naszą kamerą. Czwarty, Bartłomiej Rodak z Komitetu Legnica Odnowa, mimo porażki właśnie odsunięcie od władzy Krzakowskiego uważa za doskonałą nowinę. Jak tłumaczy, był to jeden z jego celów minimum.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim moim wyborcom i powiem szczerze, to nie będą zmarnowane głosy. Liczyłem na nieco więcej, liczyłem na to, że uda mi się wprowadzić 2-3 osoby do Rady Miasta. To się nie udało, ale udało się co innego.
Jak podaje Państwowa Komisja Wyborcza, do urn w Legnicy poszło niespełna 32 tysiące mieszkańców uprawnionych do głosowania. Najwięcej mandatów, bo aż 14, zdobyła Koalicja Obywatelska przy 8 Prawa i Sprawiedliwości. Zaledwie jeden przypadł kandydatowi z Komitetu Tadeusza Krzakowskiego.
Narkotyki warte ponad 1 000 000 złotych i 12 zatrzymanych. Działających w zorganizowanej grupie przestępczej Centralne Biuro Śledcze Policji rozbiło na Dolnym Śląsku gang handlujący i produkujący narkotyki. Przez 7 lat grupa mogła wyprodukować i wprowadzić na czarny rynek nawet 500 kg narkotyków. Policjanci z Dolnego Śląska we współpracy z funkcjonariuszami Centralnego Biura Śledczego rozbili gang produkujący i handlujący narkotykami. Kryminalni deptali po piętach przestępcom już od wielu miesięcy.
Podejrzani specjalizowali się przede wszystkim w produkcji i sprzedaży metamfetaminy, ale rozprowadzali także marihuanę. Terenem ich działania był głównie Dolny Śląsk. Pracę policjantów utrudniała hermetyczna struktura gangu, którego członkowie mieli związek z jednym z dolnośląskich klubów sportowych. Z ustaleń śledczych wynika, że grupa w okresie od 2017 roku aż do jej rozbicia mogła wytworzyć i wprowadzić do obrotu około pół tony narkotyków.
Policjanci przy wsparciu antyterrorystów weszli do kilku mieszkań i zatrzymali w sumie 8 osób.
Podczas działań policjanci łącznie przejęli 3,8 kg metamfetaminy, blisko 6 kg marihuany, 6 kg prekursorów, ale także przejęli Przedmioty i komponenty niezbędne do produkcji metamfetaminy. Śledczy oszacowali, że czarnorynkowa wartość przejętych narkotyków, prekursorów oraz odczynników wynosi około 1 000 000 złotych.
Kolejne 4 osoby zostały doprowadzone do prokuratury z zakładów karnych, gdzie już odbywały kary. Wszyscy usłyszeli różne zarzuty, m.in. działania lub kierowania zorganizowaną grupą przestępczą, a także produkcji i handlu znacznymi ilościami narkotyków. Sąd zadecydował o tymczasowym aresztowaniu 8 zatrzymanych. W trakcie akcji zabezpieczono nieruchomości, także gotówkę czy zegarki łącznej wartości ponad 5 milionów złotych. Jedna osoba trafiła do szpitala po tym, jak w jej mieszkaniu ulatniał się tlenek węgla. Na szczęście w porę zareagowali głogowscy strażacy.
Za oknami właściwie letnia aura, więc trudno uwierzyć, że o tej porze można jeszcze obawiać się zatrucia tlenkiem węgla. W minioną niedzielę strażacy musieli jednak w takim przypadku interweniować w Głogowie.
Otrzymaliśmy zgłoszenie o możliwości wystąpienia zagrożenia na ulicy Sikorskiego. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że sprawcą całego zdarzenia jest niesprawny piecyk gazowy. Działania straży polegały na dokonaniu pomiaru i stwierdzeniu obecności tlenku węgla, jak również została sprawniona drabina mechaniczna.
Na czas działania strażaków ulica Sikorskiego była nieprzejezdna.
W momencie przyjazdu na miejsce zdarzenia w pomieszczeniach, w mieszkaniu na parterze znajdowały się dwie osoby. W trakcie prowadzonych działań jedna z pań zasygnalizowała gorsze samopoczucie, w związku z czym została zadysponowana karetka pogotowia. Następnie ta pani została zawieziona do szpitala celem dalszych badań.
Strażacy apelują do mieszkańców, aby o każdej porze roku pamiętali o czujnikach, które zawsze ostrzegą nas przed zagrożeniem w postaci tlenku węgla.
Liczba śmiertelnych wypadków przy pracy od lat maleje, ale ich najświeższe przykłady z naszego regionu działają na wyobraźnię. Jak wynika z dokumentacji Państwowej Inspekcji Pracy w Legnicy, do tragedii nie musi dojść przy pracach niebezpiecznych, ale nawet na prostych schodach. To dlatego, że najczęstszymi powodami są brak przeszkolenia i koncentracji, tłumaczą inspektorzy.
Choć za nami dopiero kwartał 2024 roku, Legnicki Oddział Państwowej Inspekcji Pracy zajmował się już kilkunastoma wypadkami przy pracy, w większości poważnymi, także ze skutkiem śmiertelnym. To m.in. uderzenie spadającym drzewem przy wycince czy wybuch maszyny w zakładzie Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Kuriozalny, choć niestety tragiczny w skutkach jest przypadek z lubińskiej placówki MCZ, gdzie kobieta potknęła się na schodach, w efekcie zmarła.
Schody były prawidłowe, nawierzchnia była prawidłowa, były wykonane poręczy, pozostaje tylko czynnik ludzki, bo przy ocenie ryzyka zawodowego, jeżeli takie ryzyko zawodowe oceniamy, to jest coś takiego jak ryzyko szczątkowe, którego wyeliminować się nie da.
To nagranie z rozlewni gazu płynnego w Głogowie. Podczas napełniania butli propan-butan młody pracownik popełnił błąd. Odmroził sobie dłonie, ale mimo bólu musiał jak najszybciej naprawić pomyłkę i zapobiec katastrofie. Zagrożenie było ogromne, na zewnątrz stały bowiem zbiorniki z ponad 20 tonami gazu.
Gdyby doszło do ich zapalenia, wybuch miałby siłę mogącą zniszczyć dwie kamienice.
Rozlewnia nie spełniała żadnych wymagań w zakresie zabezpieczeń tego typu obiektów. Pracownik był zatrudniony na czarno, bez jakiejkolwiek umowy, bez przeszkolenia w zakresie BHP, bez badań lekarskich, bez wymaganych uprawnień dozoru technicznego, bez wyposażenia w odpowiednią odzież, no i nie miał umiejętności pracy przy tego rodzaju robotach.
Na nagraniu widać też najniebezpieczniejszy fragment zdarzenia, gdy chłopak po wyniesieniu butli na zewnątrz w panice próbuje ogrzać dłonie opalarką. Ten błąd mógł doprowadzić do katastrofy. Mógł, bo ostatecznie nikt nie stracił życia, choć, co pokazuje nagranie, tych kilka sekund było niezwykle dramatycznych.
Bardzo często i w naszym ustawodawstwie jest to zapisane, przy pracach konieczny jest nadzór przełożonych nad pracownikami i tutaj też bardzo często dochodzi do tego, że przy pewnych pracach, szczególnie przy pracach niebezpiecznych, takiego nadzoru nie ma.
Przywołane przypadki działają na wyobraźnię, są jednak powody do optymizmu. Jak wylicza Buczkowski, liczba wypadków przy pracy w kraju od lat systematycznie spada. W ciągu dwóch dekad poszkodowanych jest coraz mniej, nawet o 40%. Inspektorzy notują też ponad trzykrotnie mniej wypadków śmiertelnych. To z pewnością również zasługa regularnych działań PIP-u, nadzoru i analiz, rutynowych kontroli oraz apeli do pracodawców i pracowników.
Gwiazdy polskiej sceny muzycznej na lubińskich Błoniach. Nie zabraknie koncertów, wesołego miasteczka, strefy gastronomicznej i wielu atrakcji przygotowanych przez organizatora. Wszystko jak co roku bezpłatnie.
Święto Lubina zgodnie z tradycją zainauguruje wakacje.
W tym roku faktycznie nieco wyjątkowo, inaczej niż w latach poprzednich. Ogłosiliśmy już pełny harmonogram wszystkich artystów, którzy wystąpią u nas podczas Dni Lubina. Dni Lubina standardowo, tutaj nic się nie zmieniło, odbędą się w pierwszy weekend wakacji. Będzie to 21 i 22 czerwca. Zapraszamy w piątek i w sobotę. Od godzin popołudniowych na Lubińskie Błonia. Wstęp jest oczywiście również bezpłatny.
Plan B, Piękni i Młodzi z Magdaleną Narożną, Smolasty, a na koniec Lady Pank, Sylwia Grzeszczak czy Varius Manx i Kasia Stankiewicz. To tylko niektóre gwiazdy muzyczne, które wystąpią podczas Święta Miasta. Organizatorzy imprezę przygotowali w taki sposób, by była przeznaczona dla każdej grupy wiekowej.
Poza koncertami będzie ta strefa gastronomiczna, strefa rozrywkowa z wesołym miasteczkiem i nasza strefa, w której będą różnego rodzaju konkursy, nie zabraknie także sportu. W sobotę zawsze organizujemy strefę Fidzon, na którą serdecznie zapraszamy dzieciaczki. Ta strefa jest nieco wcześniej niż koncerty. Koncerty będziemy zaczynać o godzinie 16:30 zarówno w piątek, jak i w sobotę.
Dni Lubina odbędą się 21 i 22 czerwca.
Wracamy do sprawy tragicznego w skutkach wypadku na legnickim dworcu PKP. Jak ustaliła prokuratura, odpowiedzialnym za śmierć serwisanta wind jest jego kolega Ryszard D. Mężczyzna przyznał się do winy, grozi mu 5-letnia odsiadka.
Dzięki opinii biegłego i nagraniu z kamery monitoringu śledczy ustalili okoliczności tragicznego zdarzenia, do którego doszło w ubiegły piątek na legnickim dworcu PKP. Przypomnijmy, że tragedia rozegrała się, gdy dwaj serwisanci przygotowywali windy do odbioru.
Ustaliliśmy, że pracownik, który pracował z pokrzywdzonym, który dysponował pilotem umożliwiającym uruchomienie windy, przez przypadek nacisnął na przycisk windy, spowodował jej uruchomienie.
To doprowadziło do śmierci jednego z serwisantów, choć jak ustalili śledczy, mężczyzna uniknąłby tragedii, gdyby pracował w bezpiecznym miejscu jak powinien. Sekcja zwłok wykazała, że bezpośrednią przyczyną zgonu mężczyzny nie były obrażenia ciała, a uduszenie. Odpowiedzialny za zdarzenie 48-letni Ryszard D. usłyszał zarzut nieumyślnego spowodowania śmierci.
Złożył wyjaśnienia. Co do samego momentu przełączenia windy, on twierdził, że on nie pamięta, w jakim momencie to się stało, natomiast nie przeczył temu.
Śledczy będą wyjaśniać, czy serwisanci musieli posiadać przy tych konkretnych pracach uprawnienia Urzędu Dozoru Technicznego oraz czy zostali odpowiednio przeszkoleni. W przypadku uchybień ich pracodawcy grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności. Takie same konsekwencje grożą oskarżonemu Ryszardowi D.
Załatwimy sprawy urzędowe nie wychodząc z domu. Umowa o dofinansowanie projektu Platformy Elektronicznych Usług Geodezyjnych podpisana w ramach projektu dla powiatu lubińskiego. Ustalone zostaną granice powiatu, gmin i obrębów, a także powstaną e-usługi dla klientów o wartości łącznej ponad 1 000 000 złotych.
To kontynuacja programu realizowanego od 2017 do 2018 roku ze środków unijnych. Ma przede wszystkim ułatwić kontakt obywateli z urzędem.
Pomóc mu złożyć wnioski elektroniczne. W dobie cyfryzacji, w dobie, kiedy przeszliśmy pandemię, zauważyliśmy, że ten efekty naszej pracy zostały docenione poprzez to, że obywatel nie musi do nas przychodzić osobiście, może elektronicznie, będąc na drugim końcu Polski, a nawet świata, wypełnić taki wniosek elektroniczny, przesłać do nas, jednocześnie dokonując opłaty w sposób też elektroniczny, dostaje potwierdzenie z realizacji opłaty i w drugą stronę przesyłany jest mu dokument.
Z korzystaniem z takich usług coraz lepiej radzą sobie nie tylko młodzi, ale także seniorzy.
Zauważyliśmy, że ten stopień cyfryzacji spowodował, że obsługiwanie się chociażby kartą już elektroniczną, bo płatność jest tylko w sposób elektroniczny u nas tutaj na miejscu w urzędzie, już coraz więcej osób starszych też z tego korzysta, więc tutaj na początku rzeczywiście młodsze osoby, bardziej zorientowane w tych kwestiach związanych z cyfryzacją, korzystały z tego. Natomiast coraz więcej osób zaczyna doceniać to, że nie muszą przychodzić osobiście, tylko mogą to wypełnić poprzez elektroniczny formularz. Na pewno to przyspiesza realizację tego wniosku, a także powoduje, że czasu jest więcej na inne czynności dla obywatela.
Całkowita wartość projektu to 25 milionów złotych, z czego dofinansowanie ze środków unijnych w ramach programu Fundusze Europejskie dla Dolnego Śląska to 17,5 miliona złotych. Umowa została podpisana pomiędzy Związkiem Powiatów Województwa Dolnośląskiego, 26 powiatami z Dolnośląskiego i Urzędem Marszałkowskim.
Jak widzą kulturę i w jakich wydarzeniach kulturalnych wzięliby udział, pracownicy Centrum Działań Twórczych realizują projekt Zróbmy Kulturę.
Pracownicy CDT rozmawiali z mieszkańcami miasta w autobusach o ich potrzebach i oczekiwaniach odnośnie do kultury.
Jest to projekt pod tytułem DK+. Polega on na tym, że pierwszym działaniem to jest sformułowanie pytań do ankiety i zbadaniem środowiska lokalnego, czego brakuje w kulturze. Czy brakuje nam warsztatów, czy brakuje nam imprez plenerowych, czy koncertów. Jak odnajduje się człowiek w kulturze? Są to bardzo szeroko zakrojone badania prowadzone przez socjologów. My później to wszystko zbierzemy i opublikujemy.
To jest bardzo ważne, zwłaszcza jeżeli, nie wiem, bierzemy rzadko udział w wydarzeniach kulturalnych, wydaje nam się, że w naszym miejscu zamieszkania nic się nie dzieje, to tym bardziej warto mówić tak naprawdę, czego potrzebujemy, czego oczekujemy. Może jest jakaś impreza, na którą nie wpadliśmy, a może macie jakieś hobby, które chcielibyście rozwijać. No to właśnie po to są te badania, po to, żebyśmy mogli jeszcze lepiej wszystkie domy kultury, NGOsy z regionu działać po prostu dla Was.
Projekt składa się z trzech etapów.
W drugim etapie będziemy zapraszać mieszkańców powiatu do dzielenia się swoimi pomysłami na imprezy, koncerty, warsztaty, to co przyjdzie im do głowy. I nie dość, że dostaną nasze wsparcie całej załogi CDT w ich realizacji, to jeszcze dostaną fundusze na ich zrealizowanie.
Pracownicy CDT pojawią się również podczas najbliższej giełdy samochodowej.
Będziemy mieć swoje stanowisko na giełdzie i będzie taka zabawa fanty, czyli wypełnisz ankietę, dostaniesz na przykład biżuterię z miedzi albo fantastyczny ceramiczny magnes z naszym logo Centrum Działań Twórczych, więc coś za coś, ale to tylko w ramach tego, żeby uzyskać informacje.
Projekt Zróbmy Kulturę dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
41-latek myślał, że umawia się z kilkunastoletnią dziewczynką. W Lubinie został zatrzymany przez łowców pedofilii, a na jego telefonie znaleziono treści pedofilskie z udziałem dzieci poniżej 15 lat. Mężczyzna usłyszał już prokuratorskie zarzuty.
To już kolejna akcja łowców pedofilii w Lubinie. Tym razem przedstawiciele Fundacji Strażnicy Dziecięcych Marzeń zatrzymali w środowy wieczór 41-latka. Mężczyzna myślał, że pisze z kilkunastoletnimi dziewczynkami. To fragment rozmowy z jego zatrzymania.
Spotkamy się w lesie, złapię mocno, przytrzymam, zedrę ciuchy. Jakieś wiązanie może było tam też pisane.
Że zwiążesz i dokonasz gwałtu.
No. No, coś takiego.
Panowie, którzy ustalili, że może on kontaktować się z małoletnimi i proponować im spotkania seksualne, powiadomili policję. Policja mężczyznę zatrzymała, przeprowadziła jego przeszukanie. Przy mężczyźnie zabezpieczono telefon, na którym ujawniono treści pornograficzne z udziałem małoletnich poniżej 15 roku życia, a ponadto zatrzymano przy tym mężczyźnie amfetaminę w ilości 0,71 grama.
Prokurator już przedstawił Piotrowi B. zarzut posiadania treści pornograficznych z udziałem nieletnich. Za to grozi mu kara do 5 lat więzienia.
Ten mężczyzna przesłuchany przyznał się do popełnienia zarzucanych mu czynów i złożył wyjaśnienia. Wczoraj był doprowadzony do prokuratury, gdzie prokurator przesłuchał go i zastosował wobec niego wolnościowe środki zapobiegawcze w postaci dozoru policji, a także zakazu zbliżania się do świadków, którzy w tej sprawie dokonali jego obywatelskiego zatrzymania i złożyli obszerne, istotne dla sprawy zeznania.
Prokurator Łukasiewicz dodaje, że śledczy czekają w tej sprawie także na opinię biegłego z zakresu informatyki, bo na jego komputerze znaleziono również treści pedofilskie. Dodatkowo badany jest wątek, czy mężczyzna kontaktował się wcześniej z nieletnimi i proponował im seks oraz czy nie rozsyłał pornografii z udziałem dzieci. Jeśli te zarzuty się potwierdzą, to 41-latek może posiedzieć za więziennymi kratami nawet 10 lat. Ponad 300 sztuk papierosów i 12 butelek alkoholu padło łupem 36-latka z Jawora. Mężczyzna wszedł na stację benzynową i powiedział, że chce skorzystać z toalety. Zamiast z niej skorzystać, ukradł towar o wartości 6000 zł. Mężczyzna wszedł na stację paliw i poszedł do toalety. Kamery monitoringu zarejestrowały jednak, że w międzyczasie idzie na zaplecze, z którego wyciąga karton.
Z pomieszczenia socjalnego wyniósł karton z zawartością alkoholu i papierosów.
Właściciel stacji wycenił straty na około 6000 zł.
Mężczyzna usłyszał zarzut kradzieży, do którego przyznał się, ale odmówił składania jakichkolwiek wyjaśnień.
Mężczyzna popełnił przestępstwo w warunkach recydywy. Grozi mu teraz kara nawet 7,5 roku więzienia. Matematyczne łamigłówki, krzywe zwierciadło, eksperymentowanie i odkrywanie praw fizycznych – to wszystko zachwyciło uczniów z Głogowa dzięki mobilnej wystawie, która dotarła z Centrum Nauki Kopernik.
Naukobus z Centrum Nauki Kopernik dotarł do Szkoły Podstawowej nr 10 w Głogowie. Mobilna i interaktywna wystawa, którą Naukobus wiezie na swoim pokładzie, pozwala dzieciakom na naukę poprzez zabawę.
Projekt nazywa się Nauka dla Ciebie i właśnie tak jak widać przyjechaliśmy z naszą mobilną wystawą Naukobus. Chcemy szerzyć absolutnie naukę, wiedzę i chcemy, żeby dzieci też eksperymentowały i odkrywały różne zagadnienia związane z fizyką, matematyką i z innymi dziedzinami nauki.
Naukobus od kilku miesięcy odwiedza szkoły na terenie całego kraju. Spotkania z edukatorami i oryginalnymi eksponatami udowadniają, że nauka zachwyca, budzi ciekawość, wciąga i bawi.
Eksponaty polegają na tym, że dzieci doświadczają nauki w praktyce, czyli na przykład znajduje się tam eksponat wirujące krzesło. Dzieci poznają naukę, zasadę działania momentu bezwładności, momentu pędu. Mamy tutaj stożki, walce, jest również stanowisko z łamigłówkami, czyli sprawdzamy, jak coś rozłączyć, złączyć. Dzieci bardzo lubią główkować, więc to jest dla nich też świetne stanowisko. Mamy także kulę plastmową, rachunek prawdopodobieństwa. Uczymy się, omawiamy, dzieciaki mają instrukcje, z których mogą korzystać.
A podróżujący po kraju Naukobus to wspólna inicjatywa Ministerstwa Edukacji oraz Centrum Nauki Kopernik.
To wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.